Będzie z białego papieru, tak żeby ta maska była taka bialutka po pomalowaniu. O. Dobra. Tutaj ten papier. Nadrzyj sobie kawałków. Ty już też zaczęłaś trzecią warstwę, tak? Tylko pamiętaj, żeby każdy kawałek papieru był zmoczony dobrze. Wtedy będzie przylegało i wszystko i będzie się dokładnie trzymało. Będzie dobrze spojone wszystkie te warstwy.
Czarny pastel.
Proszę.
Oj, naprawdę już nie mamy czasu. Ja bym chętnie z wami wszystkimi porozmawiała, ale...
O, dobra. Udało?
To ładne wyszło. No to jak odcienie tęczy, nie?
O.
Ja sobie tu kwiaty zrobię.
No, będzie tak ciekawiej, bo tak to oko wtedy jest niewidoczne na tym czarnym tle, ono będzie tam gdzieś.
O, prawdziwa tęcza wyszła prawie. Żółtego brakuje.
Dobrze.
Żółte, a nie takie ciemne kolory.
To jest karnawał, czy to jest jakiś statek? Zabawa karnawałowa?
To jest tak.
Tak?
Tak.
Aha, bo mi to przypomina okręt taki, wiesz, statek.
Ja troszkę
Słucham. Można.
Zajęcia plastyczne 2 godziny zegarowe, więc to tak, no więcej godziny nie wytrzymają. I te zajęcia sportowe też 2 godziny, o 15 do 17. To samo jest 11, 11, 13. Nie, nie, tak no.
Kurde! Nic nie oddaję. Co, pudełko mamy oddać? Będzie nam tylko przeszkadzało. Oddaję.
Tworzą pracę w roku
Nic nie oddaję.
królowy, coś takiego tam. Później to się farbami przekłada.
Nic nie oddaję.
Powoli, żeby farby różne.
Ale jestem zmęczona. Zrobię sobie zdrzemkę po obiedzie.
Tak.
Muszę się zdrzemnąć. Konik też na pewno. Różowy.
A sobie upatrzyłeś już. Super.
Różowy! Warto pomyśleć. Mamy policjanta.
Uważaj, uważaj. Czekaj, ci przytrzymam dobrze.
Paweł
Ściągaj.
Starej.
Powoli, na środek połóż. O, albo dobrze, dobrze, jest pięknie. Następny.
A on będzie mamy żółty.
Popatrzcie, z której strony, musicie podpatrzeć i podpowiedzieć.
Tutaj.
Nie wiem.
O tutaj.
No to wyciągaj. Dasz radę? Ja ci przytrzymam, poczekaj.
Jak coś, to będzie tak. Okej.
Kuba, wyciągnij z tej strony. Nie wiem, jak Kuba jest blisko. Trzymajcie środek. Brawo, daj, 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 Amanda.
Idziecie dzisiaj.
Oj.